W dzisiejszym filmiku pokażę, jak na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt z R G H w najprostszy sposób zainstalować grę z płyty bez wykorzystywania żadnych jakichś dodatkowych zewnętrznych programów czy konwerterów z G U D, z płyt do G U D, czy tworzenia jakichś różnych dziwnych folderów, ekstraktorów D V D i tym podobnym. Aby najszybciej i najprościej zainstalować gierkę, którą na dysku twardym konsoli. Potrzebujemy oczywiście grę, którą chcemy zainstalować. Konsolę przerobioną na R G H. Jak widać, tutaj mamy w tym momencie pięćdziesiąt już tytułów wgranych na dysku. Aby skorzystać z najprostszej metody instalacji gier na Xboxie trzysta sześćdziesiąt z R G H i tak samo jak na zwykłej konsoli, naciskamy na padzie wielki przycisk logiem Xboxa, przesuwamy się do zakładki ustawienia, wybieramy ustawienia systemu i potwierdzamy. W tym momencie jesteśmy w głównym menu konsoli. Po wycofaniu się przyciskiem B mamy, y, oryginalne menu N X E. W tym momencie, y, otwieramy napęd naszej konsoli. Umieszczamy w nim, y, grę, którą chcemy zainstalować na dysku konsoli. Zamykamy i czekamy, aż nasza gra się odczyta w napędzie i pojawi się jej okładka. Jak widać na ekranie, pod przyciskiem X, X mamy informację, e, z mo-, z możliwością informacji o grze. Naciskamy przycisk X. Czasami nie zadziała to za pierwszym razem, trzeba nacisnąć jeszcze raz. I tu jest taka opcja jak zainstaluj. Wybieramy zainstaluj i proszę, gra się w tym momencie instaluje. No i teraz wystarczy tylko poczekać, aż nasza gra się zainstaluje do końca, czyli będzie sto procent. W momencie, która, w momencie, w którym gra się instaluje, nadmienię jeszcze, że nie wszystkie gry da się zainstalować w taki sposób. Zdarzają się, zdarza się kilka tytułów, które można zainstalować w inny sposób, ale ponad dziewięćdziesiąt osiem procent gier można właśnie zainstalować w taki sposób, czyli wrzucając po prostu płytę do napędu, wchodząc do oryginalnego menu konsoli, wybierając opcję zainstaluj, no i pod-, poczekanie, aż ten proces dobiegnie końca.
Gdy proces instalacji naszej gry dobiega ku końcu, dostajemy informację o tym, że gra została zainstalowana pomyślnie i przyciskiem A kontynuujemy. W tym momencie możemy wyciągnąć naszą płytę z napędu, z naszą grą. Odkładamy ją na bok. Przy okazji pokażę, że nie wszystkie gry mają taką możliwość instalacji. Na przykładzie gry Minecraft. Więc umieszczam naszą grę Minecraft w napędzie. Czekam na odczytanie płyty przez napęd. Mamy informację o grze, ale nie ma opcji zainstaluj. Taką gierkę też da się oczywiście ogarnąć, co pokażę za chwilę. Tylko na razie usunę grę z napędu. Wrócę do oryginalnego, wrócę do menu Aurory, wybierając po prostu nam w, na liście wyboru Aurora Home i potwierdzając. W tym momencie jesteśmy w menu Aurory. Konsola w pierwszej kolejności skanuje urządzenia i skanuje zawartość. Jeżeli coś nowego się pojawi, zostanie dodane, dodane do, to, to do naszej listy. I jak pamiętamy, wcześniej było tych, tych tytułów pięćdziesiąt, teraz jest pięćdziesiąt jeden. Szukamy naszego tytułu. Na pewno jest, tylko już zdążyłem go przeoczyć. Jest. Jak widać, jest na liście. Tu jest nasza płyta. Odpalamy grę. Gra działa. Bez płyty. Oczywiście dostajemy informację o tym, że wymagany jest Kinect. Ja nie mam go aktualnie podłączonego, więc gra została tylko uruchomiona po to, żeby pokazać, że działa. Ok, wracamy zatem do menu Aurory. Ja akurat na swojej liście posiadam już grę Minecraft. Dokładnie tu. Więc teraz najpierw ją usunę, aby jej nie było. Jest pięćdziesiąt. Jak mamy ikonkę góry informującą o tym, że nie mamy płycie, nie mamy na napędzie płyty. Umieszczamy w napędzie płytę z naszą grą Minecraft, której się nie dało zainstalować.
Wrzucamy grę do napędu. Napęd zacznie sprawdzać zawartość płyty i pokaże nam informację o tym, że jest to gra Minecraft. I teraz jak taką grę, której się nie da zainstalować, skopiować sobie na dysk? Naciskamy na padzie przycisk Back. Mamy coś takiego jak menedżer plików. Wchodzimy na płytę D V D. Tu akurat jest dużo e, rzeczy. Nas akurat interesuje folder Content zero zero. I jak widać jest gra Minecraft. Teraz znajduje się w folderze Content zero zero. Zaznaczamy. W menu wybieramy opcję Kopiuj. Tak jak tutaj widać było w Content zero zero. Cofamy się do listy naszych urządzeń. Wchodzimy na dysk, do folderu Content zero zero i z prawej strony wybieramy opcję Wklej i klikamy wklej. Rozpoczyna się w tym momencie kopiowanie gierki z płyty na nasz dysk twardy. Gra już się skopiowała. Cofamy się cały czas przyciskiem B do głównego menu. Nasza gra dalej znajduje się w napędzie, więc ją wyjmujemy. To jest nasza gierka. Jak widać mamy pięćdziesiąt gier, więc przeładowujemy Aurorę jeszcze raz, czyli wielki przycisk na padzie, Aurora, Home i potwierdzamy. W tym momencie, jak w poprzednim przypadku, konsola sprawdza sobie urządzenia, skanuje zawartość. Musimy chwilę poczekać. Znalazło jedną grę więcej i szukamy gry Minecraft, którą wcześniej usunąłem. Jest oczywiście gra Minecraft. Klikamy, gra się uruchamia i to tyle. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, w dół i subskrypcji mojego kanału.